Szczęść Boże, witam serdecznie. Ksiądz Mariusz, kapelan Hospicjum. Zapraszam do małego suplementu do Księgi Wyjścia. Te krótkie filmy będą się pojawiać 2 razy w tygodniu i będą dotykać tych tematów, które się nie znalazły w tych głównych środowych filmach. Dzisiaj jesteśmy jeszcze przy powołaniu Mojżesza i w tym momencie, kiedy Mojżesz mówi: mam problemy z wymową, nie umiem mówić i wiesz o tym, Panie Boże. Pan Bóg odpowiada Mojżeszowi: kto dał człowiekowi usta, kto czyni go niemym albo głuchym, widzącym albo niewidomym, czyż nie ja, Pan? Przeto idź, a ja będę przy ustach twoich i pouczę cię, co masz mówić. Może Mojżesz myślał, że Pan Bóg da mu wspaniały dar wymowy. Tymczasem dał mu inny dar, dał mu dar Aarona, jego brata, który miał łatwość wymowy. Myślę sobie, że tak jest też w naszym życiu, że nasze braki Pan Bóg uzupełnia i naprawia, ale bardzo często przez drugiego człowieka. Dzisiaj żyjemy w tych czasach, kiedy trzeba być samowystarczalnym, kiedy trzeba być doskonałym w każdej dziedzinie. Tymczasem te niedoskonałości nasze są miejscem i przestrzenią dla drugiego człowieka, dla budowania relacji, dla budowania wspólnoty. Chrystus posyła apostołów po dwóch. Chrystus wybiera grono 12. Chrystus wreszcie gromadzi Kościół. Kościół to jest ta wspólnota, gdzie nasze niedoskonałości są miejscem dla spotkania z drugim człowiekiem. Często prosimy Pana Boga: Panie, chciałbym to czy tamto, weź moją słabość, zaradź temu, co jest moją niedoskonałością. I warto się rozejrzeć i zobaczyć swojego Aarona. Może Pan Bóg już zaradził tym naszym niedoskonałościom przez naszych bliskich, przez naszych przyjaciół, że właśnie w tym miejscu, gdzie nie mam, mogę zrobić przestrzeń dla drugiego człowieka. I myślę sobie, że może takie jest niebo. Że niebo jest tym miejscem, gdzie Pan Bóg nas w ten sposób wydoskonali, że nas wydoskonali w otwarciu na drugiego, na jego talenty, na jego zdolności, na jego umiejętności, na dobro, które w nim jest. Chcielibyśmy dzisiaj popatrzeć na nasze słabości, niedoskonałości właśnie jako tą przestrzeń, w której możemy spotkać drugiego człowieka. Chcielibyśmy popatrzeć na ludzi wokół siebie, których mamy jako na dar Pana Boga, jako na to, że w tych ludziach, w tych naszych najbliższych Pan Bóg chce przemienić to, co jest naszą słabością i niedoskonałością.
Dziękuję bardzo, dziękuję, że jesteście, że oglądacie te nasze filmy. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Zapraszam, żebyście się też w komentarzach dzielili tym waszym doświadczeniem czytania Księgi Wyjścia. Zapraszam, żebyście się też dzielili tym, jaki ma być ten kanał. Chciałbym, żebyśmy ten kanał, tą społeczność budowali po prostu razem. Zapraszam też do nowej serii Wyznania Kapelana. Te filmy będą publikowane w środę wieczorem. Jutro kolejny film z cyklu Księga Wyjścia Suplement. Szczęść Boże, do zobaczenia.